Z tej firmy podobno, tylko że w Katowicach i właśnie pamiętam to menu, że zamówiliśmy Polaka. Dla mnie w ogóle bez sensu, że jest taka pozycja Polak. Od razu powinien być ten, to jest węgierskie, powinien być normalny, a nie z ketchupem.
Co to jest w ogóle za langosz z keczupem?
Nie wiem. I on nie ma śmietany.
Ty, ja się w ogóle zastanawiam, bo mi się też kojarzą te nazwy. Czy my w tamtym roku jeszcze gdzieś tego nie zjedliśmy, bo ja z tobą w Katowicach nie byłem na pewno.
No nie, nie. Ciebie to w planach jeszcze nie było.
Ale kojarzę te nazwy, <laughs> tylko nic mi nie przychodzi do głowy.
Ty jeszcze na świetnie przyszedłeś wtedy.
Ja za to pamiętam doskonale langosza, którego jedliśmy w Opolu i tam klasyk kosztował 6 zł mniej niż tutaj.
24.
Warszawka droga, droga Warszawka.
Warszawka, no wiesz. Ale wiecie co? Tak go dotykam, kurde, dotykam i tłustości nie ma, nie ma tłuścili.
Dobrze odsączony.
Całkiem nieźle. Ser żółty, śmietana i czosnek, czyli klasyka, najlepsze wydanie jak dla mnie. Dodawanie jakiegoś salami, robienie z tego pizzy, dodawanie rukoli. Aczkolwiek pamiętam, że nam wjechał w Opolu.
Ostry, ostry.
Ostry z jalapeno, ale po co to takie ma być? Klasyczne to ma być. Wiedźmy, trzy dychy. Nie ma co gadać, jest dużo, jest drogo.
A ty na Węgrzech jadłeś oryginalne?
Pyszne było.
Ja nigdy nie był tam.
Sporo sera, bardzo fajne ciasto, mega puszyste, elastyczne, takie spompowane. I przede wszystkim zobaczcie, naprawdę on nie jest przetłuszczony. Nawet nie ma jakoś super dużo tłuszczu na talerzu papierowym, więc to spoko, nie zalewamy się aż tak. Dobre i treściwe, dużo kalorii, dużo energia.
Przygotowałeś się po prostu psychicznie na skam jarmarkowy już.
Myślisz?
No nie wiem, no mówisz, że...
Powinienem bardziej ich pojechać?
Nie no, ale wiesz, taniej się da.
Da się taniej, no ale...
Inflacja chyba teraz tak nie poszła w tym roku, żeby to skoczyło aż o...
Woda coraz droższa.
Stary, to jest 20 kilka procent skoczyło w górę. No dobra, względem Opola, wiadomo, tu może mają droższe.
Dobra, wiem, co mi tu nie pasuje. Jest słony. Nie wiem, czy to tą śmietanę tak solą, ten ser nie jest aż tak słony, ale momentami jest bardzo słony i kwaśny, a momentami jest spoko. Nie jest to idealny langosz, ale jest spoko, po prostu spoko. Mógłby być tańszy. To jest tylko drożdże, mąka, trochę oleju, ser, śmietana. Teoretycznie można też tego wszystkim powiedzieć, ale jadłem lepsze i tańsze.